Witam serdecznie wszystkich widzów. Mam tutaj do zaprezentowania gołąbka. Gołąbka od dwu lub nawet trzykrotnego mistrza Polski, bo był wicemistrzem Polski na młode, mistrzem Polski na młode i w kategorii A mistrzem Polski od mojego znajomego kolegi Dobrzański Team, od Mariusza Dobrzańskiego, który lotuje wraz z synem. Jest to oryginał z jego hodowli. Także samczyk. Mam tutaj rodowód. Jeśli chodzi od strony ojca, to jest Palarski, czarny z linii Goude Rode, czyli Dirk van de Bulk. Oba, cała strona, także ojciec oryginał Palarski, matka Palarski ze Szpaki, Grizzly Dirk van de Bulk, Pitbullka, tu jest jeszcze szpaczka, a z drugiej strony jest Palarski z jego gołębi i Jaworski Michalak. Także druga strona tutaj i 25% jest gołąbków Dominika Palarskiego, pozostałe to Dirk van der Bulk i Pitbullka ze Szpaków jest tutaj dołożona. Przeczytam numerek. Jest to ten gołąbek PL 210, 23 rok, 225 95 i tutaj zaprezentuję, tu jest rodowód oryginalny, można zobaczyć rodowód tego gołąbka. Jakby ktoś był zainteresowany, to kontakt 513 812 854. Jest to samczyk, taki drobniejszy. Jak ktoś potrzebuje gołębi sprinterskich na loty młody lub kategorię A, B do rozpłodu.